Cześć Wam. Dzisiaj mam na serwis takie autko. Bardzo ładne autko. To jest E czterdzieści sześć trzy dwa osiem C I w manualu. Piękny środek. Sportzice w kolorze beige. M-kiera. M-koła. Styling siedemdziesiąt dwa. A do wymiany jest tak. Olej silnikowy, płukanka, olej w dyfrze, olej w skrzyni, filtr powietrza, filtr paliwa, pasek alternatora, czujnik poziomu oleju w misce, płukanka silnika, przewód odpowietrzania zbiornika paliwa z oryginału. Bardzo fajne autko. Rzadko się już dzisiaj trafiają takie modele w takim stanie. Lakier z palety Individual. Wszystko w oryginale. Proszę bardzo. Wszystko na swoim miejscu, tak jak powinno być. Świetny stan, bez rdzy. Potwierdzona historia serwisowa. Także tak. Zaraz będę robił płukankę. Pochodzi sobie z dziesięć minut. I bierzemy się za robotę. Na razie.